Pupett Buffet. Najlepsza garmażerka w cieście. W mieście. Jedyne takie miejsce, gdzie żarcie sprzedaje żarcie i tylko... Chleb nie musi nic robić.
A, a to dlaczego?
Bo wszyscy na niego pracują. <laughs> Nara. Pół człowiek, pół bułka zaprasza.
Oho! Pół człowiek, pół bułka.
Oho, tak to ja. Już trzynasta czterdzieści trzy.
Mhm.
Czas otwierać. Ale panowie, zanim to zrobimy, to musimy przeprowadzić nasz codzienny rytuał.
No. Tak!
Przygotowanie menu dnia. Co tam mamy na dziś, bestsellerze?
Danie dnia. Panierowany dzik w śliwce!
Okej, ale gdzie ten dzik?
No, w śliwce!
A, fa, fa, fajno, fajno, dobra. Co jeszcze? Gouda w plastrach. Co tam masz?
Specjalność zakładu? Homar instant.
Ale to na pewno jest yy, homar?
A to, co ci sterczy, to brzuch czy plecak?
Okej, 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 tylko pytałem, nieważne. Ja za to mam tu jeszcze kurki w śmietanie.
Uuu, to same drogie rzeczy, panie.
Mu. No, pewno.
Uuu.
Podnieś ceny.
No co ty, jeszcze?
Nie, podnieś, bo, bo mi upadły, no.
Aha!
A?
Pa panowie, a, a jest polędwica nadziewana?
Jest, jest. Już się robi.
Doskonale. To jeszcze dokładamy do tego zimne nóżki.
O kurde. Ktoś to zje?
Jasne. Pamiętaj, że człowiek jest najsłabszym ogniwem społeczeństwa.
Prawda to. O czymś jeszcze zapomniałem?
Jest jeszcze krem skóry. tysiąc pięćset za porcję.
O, spoko, bardzo spoko, dawaj.
To co, otwieramy?
Teraz?
No.
W porze obiadowej? No, chyba żeś zwariował.
Halo, halo. Yy, Pupett Buffet. Jedyne takie miejsce, gdzie żarcie sprzedaje żarcie. Yy, słucham.
Czy mogę zamówić eskalopki?
Przykro mi, nie prowadzimy.
A to czemu?
Bo nie mamy prawa jazdy. <laughs> Nara!
Nara. <laughs> Dobra, późno już, nie?
No.
Ale to mo- może otworzymy jutro, co?
Jutro, ju, jutro.
Jutro. I, i tak już po obiedzie.
A to co?
Jak to co? Musztarda po obiedzie!
Ej, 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 panowie, panowie, a dlaczego chleb y, cały czas leży i, i nic nie mówi?
Chleb nie musi nic robić.
A, a to dlaczego?
Bo wszyscy na niego pracują. <laughs> Nara.
Pracują, a?
Tak, wszyscy.